100 lat, 100 lat, niech żyje nam. Kto? Maciej Kurzajewski. Nasz ulubiany pan od Kasi skończył 52 lata. Wyobrażacie to sobie? Ponad pół wieku na karku, a uśmiech wciąż ten sam, śnieżno-biały, wyćwiczony, telewizyjny. Maciek wrzucił fotę z tortem. A na torcie co? Świeczki? Nuda! Na torcie były petardy. Och, Maćku, czy ty wiesz, co robisz? Używanie słowa petarda w twoim życiu to jak igranie z odbezpieczonym granatem. I co się stało? Długo nie musieliśmy czekać. W dniu urodzin byłego męża aktywność w sieci odpaliła ona, Paulina Smaszcz. Jedyna niepowtarzalna kobieta petarda. Gdy Maciek dmuchał w zimne ognie, Paulina wskoczyła do basenu. Wrzuciła fotkę w mokrym kostiumie, zamyślona, patrząca w dal. I ten opis. Jestem kobietą po przejściach. Przeszłość odkreślam grubą kreską. Paulina, błagam, w dniu urodzin byłego piszesz o przeszłości? To jest gruba kreska robiona flamastrem, który przebija na drugą stronę. Czy ona chciała mu pokazać, co stracił? Patrz, Maćku, ty masz tort, a ja mam basen i filozoficzne przemyślenia. To jest desperacja czy geniusz marketingu? Ale zostawmy na chwilę ten mokry podkoszulek. Wiecie, kim miał być Maciej, zanim został celebrytą? Bo Paulina nam kiedyś o tym przypomniała. Oczywiście ona pamięta wszystko. Maciej Kurzajewski to nie byle kto. Studiował prawo na Uniwersytecie Warszawskim. Mało tego, wyjechał do Turynu na stypendium, żeby studiować historię sztuki i język włoski. Smaszcz mówiła w wywiadach, miał być świetnym menedżerem, dyplomatą. Wyobrażacie to sobie? Ambasador Kurzajewski w Rzymie, a zamiast tego mamy Maćka w pytaniu na śniadanie reklamującego kosiarki. Żartuję, ale wiecie, o co chodzi. Paulina sugerowała, że on miał inne plany, ale telewizja go wciągnęła. Czyżby to była szpila? Mogłeś być kimś więcej, a jesteś tylko uśmiechem w TVP. Spójrzmy prawdzie w oczy. Maciej na zdjęciu wygląda na zrelaksowanego. Ma tort, ma chyba Kasię obok, choć jej nie widać, czuć ten vibe cichopków. A Paulina? Paulina jest w basenie, sama ze swoimi przejściami. Pisze, szczęście jest spokój ducha. Paulinko, jeśli musisz pisać o spokoju w dniu urodzin byłego męża, to chyba tego spokoju nie ma za grosz. Ale szanujemy formę. 52 lata Maćka versus figura Pauliny. To jest pojedynek tytanów. Podsumowując, Maciej świętuje, Paulina pływa i filozofuje. On miał być prawnikiem, a ona jest mentorką. Losy się pletą jak spaghetti w Turynie. A wy czego życzycie Maćkowi? Powrotu do dyplomacji czy więcej basenowych fotek byłej żony?
Piszcie w komentarzach, tort czy basen. Subskrybujcie, bo my zawsze jesteśmy na powierzchni, nawet jak inni idą na dno.